Siemanko, ja jestem y, Kacper. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Terror in Bikini Bottom. No, to dla mnie to jest Bikini Dolne po prostu, tak po angielsku. No i, e, no i zagram sobie w Robloxa na komputerze, na laptopie, na lap, przepraszam, na laptopie moim. No, no i w- zmieniłem sobie skina, no i też nazwę. Ten mam G T R jeden, dwa, cztery, ty, no bo e, zmieniłem wcześniej nazwę, no ale zmieniłem ją, zmieniłem po prostu sobie konto, no i na razie nie będę zmieniał nazwy, tylko tak pozostanę jaka jest, dobra. Chodzi o to, że po prostu jest apteka apokalipsa zombie tutaj, nie? I za zabicie zombiaka ma się e, liczbę punktów, nie? No. I tutaj są te zombie, o. I ta broń jest najle- najlepsza na, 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 z daleka. No dobra, patrz. Fajnie, nie? Wszystko super. No i tam są też reszta tych. Muszę sobie zmienić tego. Patrzcie, tu mam Gravity Coin sobie kupiłem, nie? Fajnego maski. Wszystko z, wszystko z, z Afryką, nie? Czekajcie, muszę sobie zmienić itemki. No nie, to nie to. To. O nie. To mi nie działa? Czemu? Czemu to mi nie działa? A, dobra. To to sobie zmienimy na to. Pyk, y, drugi slot. No. No, to tak. Uhu, dobra. I po prostu chodzi o to, że każdy z zabitego zombiaka dostajemy określoną liczbę punktów. I to są różne bossy tutaj, nie? Na przykład te... Nie ośmiornice, tylko o, tam... Jezus! Ile tam jest, patrzcie! Ile tam jest na kopule. Czekaj, patrzcie, tutaj tak. Strzał. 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 <laughs> Strzał. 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 No. Nie będę już tego mówił. Dobra, strzału nie będę mówił. Po prostu idziemy, idziemy, nie? Szukamy, na przykład pokażę wam bossa z Kalmara. Dawno, nagrałem ostatni filmik był dwa tygodnie temu. O Jezus, o Boże. Zostaw mnie. Uuu, Lecimy w kosmosy jeszcze dalej. <laughs> Spadam na dół. O nie, nie, nie! To są takie bugi właśnie. Odbijamy się, pyk. Dobra. Szup. No nie! Dobra, nie. Biegniemy, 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 biegniemy. Biegniemy, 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 biegniemy. Biegniemy, nie. Biegniemy, biegniemy. Dobra, już. Nie wiem, czy, czy to jest... Czy to jest chyba jakiś... Bo tu też wchodzę w teksturę, nie? I też na przykład są pod Minecrafcie takie mapy. No i, no i tak się przetrw... Tak, tak się... O, fajnie. Fajnie to jest zrobione, widzicie? Pozabijane deskami okna, nie? To jest śmieszne. Dobra, chodzimy do bossa. Albo nie, nie, to był zły pomysł. Pyk. Idziemy do bossa z Kalmara, bo on tam dosyć tam jest bezpiecznie, nie? Tutaj, o, pyk. Tu jest ten boss. Tutaj nie, mo nie można wyjść, nie? Że jak tam wejdziesz, to już masz przerąbane. To jest wyjście. Chyba. O nie, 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 wyjście. No, dobra. Jesteśmy na dachu. No już nie. Co to jest? Ten, ta broń jest najlepsza z daleka. Z bliska to ona się nie nadaje. Tylko z daleka się bije, nie? Trzeba też tu uważać. Patrzcie, z daleka to ta broń jest kozacka. No. Taka snajperka. Uciekaj ode mnie. Lecimy do góry. Sprawdzę, czy już ta broń mi się naprawiła. Um. Mhm. Drugi slot. Pewnie jeszcze nie. O, dobra. O, to jest moja taka broń fajna. Nie? Ona tam... Patrz, ona tak... Ona też fajna, nie? Pyk, pyk, pyk.
Ej, co jest z nim? Co, co jest z nim? On... Nie, nie, nie za bardzo nie umiem angielskiego, nie? Mhm. On nie po prostu może robi jak, za znak, nie? No. Dajesz. No, on fajny jest. Ta broń jest, jak się celuje w głowę też. Nie? Nie, nie wiem skąd się biorą takie coś, ale to chyba jest... No już, dobra. Co to jest? No, no, kurde, jakieś flaresy. Nie, uciekaj! Uhu. Muszę sobie broń przeładować i trochę e, nabrać siły. No patrz, no i tak tu się żyje, nie? No, w tym świecie dziwnym. <laughs> Że tak tu się żyje tak ogółem, ale to nieważne. Mhm. Za niedługo też chyba się pojawi odcinek z Green Hell. O, ale znaczy to jest... Ej, co ja mam z tym Green Hell? To jest chyba jakaś inna gra. Nie, to będzie Tower of Grand. Tak, Tower of Grand, nie Green Hell. Jezus, co ja mam z tym Green Hell? Nie wiem, coś mi to się pomyliło, bo, bo tam jest coś yy, Green, tam jest Grand, yy, tam jest Tower of Grand, nie? A tam jest, yy, a mi się zawsze myli Green Hell, bo jest yy, green, na G, nie? I mi się zawsze myli, przepraszam. Ale to będzie Tower of Grand. O, to jest taka fajna wieża. To jest dużo i to bardzo dużo zombie. A ogółem można sobie zrobić coś takiego. Uhu. Po prostu uciekam z samochodem. A te samochody ich zabijają. Ram pam pam. No, były update'y też w Robloxie. Ogółem fajna gra jest zrobiona, nie? Fajna gra, wykonanie, tak? Tych broni, zobacz, nie ma tak proste, nie? Że chodzi sobie tak z bronią, w nią gdzie prosto, jak na przykład to. Po prostu to jest fajnie tak zrobione i też fajne jest zrobione, o. Jestem dziwny, jestem zaskoczony, jak to takie, takie coś bez nóg potrafi chodzić. Dobra, uciekamy na plażę.
Ja już mam ponad trzysta pięć mm, killsów i siedem, i siedemset pięć końców, znaczy pońców. Pon, pią, o nie. Skoczę tam i mnie tu nie dorwią. <laughs> Ej, to jest jakieś też śmieszne. Czy ja tu sobie mogę wskoczyć i mnie nie dorwią. Hmm. No i co tutaj siedzimy, nie? No to możemy sobie poopowiadać, co tam było ostatnio, kiedyś tam by, kiedyś to było. <laughs> Ja lubię zawsze takie coś śmieszne. Ale najgorsze jest to, kiedy zaczynają się tu zbierać, nie? Zbierać się i, i zaczynają was tak otaczać, nie? To wtedy wy nie wiecie, co za bardzo zrobić z sobą, nie? To wtedy najlepiej uciekać. Po prostu uciekać. Uciekaj. Albo do wody wskoczyć, bo ta woda ich zabija. Ale ja tego nie będę robił, bo to będzie za nudne. <laughs> Po prostu tak prosto się z ich zabije. Nie, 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 nie do wody, żeby nie wskoczyły. Pyk. O, proszę bardzo, ja, ja, no ale ja to tam nie potrzebuję za bardzo pomocy, pomocy, nie? Ja to tam po prostu się bawię z nimi, nie? Po prostu ja to tam takim karabinem, co mam, to na chwilę i jedni tam kilka strzałów i już ich nie ma. Nie? Trafiłem jego. Kurde. O, jest dobra. Tu można sobie tak snajpić. O, jak się fajnie dobrze trafi, to w, w głowę, nie? Bo to jak chyba z, z biegiem tego strzału to nabiera mocy. Nie wiem, jaki to ma zasięg, ale chyba nawet duży. Ale, ale to jest, powiem wam, bo chciałem po-, powiedzieć, powiem ci. O nie, tutaj jest... Dobra, po prostu my uciekamy, tak? My uciekamy. My uciekamy przed bardzo dużą hordą zombie. Jezu, jak moja postać biegnie, zobacz na... Zostawcie go! Już! Co to jest? Klaszczysz. Pomożemy mu, bo on taki biedny chłopak. Biega, co tam. Smutno, smutno mu jest, nie? Powiem, jak zebrać całą hordę zombie i kolejny, który klaszcze, no. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Uhu. O nie, jestem zgubiony. Nie wiem, co się, nie wiem co robić teraz, nie? Jestem zgubiony w tym, co tu się dzieje, nie? Nie, o, kolejny pa, pana znak, nie? Co tu zrobić, co tu zrobić? Hmm. Ale w ogóle sa, sa, szacun dla tego, kto robi tą mapkę, bo znaczy wiem, że to jest, to jest mapka z tego, SpongeBoba, bo to ja go oglądałem kiedyś i nawet y, oglądałem go kiedyś i nie za bardzo pamiętam, ale nie wiem, ale ja bym bardzo było fajnie jakby odwzorował nawet ułożenie tych map, bo nie wiem, czy to nie jest tak ułożone, wiecie, losowo, ale lepiej, fajnie jakby było to ułożone jakby z prawdziwego tego, ale nie wiem, jakby ja bym sobie nie poradził z tym, żeby tak ułożyć. Bo dla mnie to już by było za ciężkie. Gościu, złaź z tego dachu, choć walczymy, nie? Ma rękawicę Thanosa. Ła, po... Co? Ej, ta rękawica jest O P. Czekaj, ile ona kosztuje? Taka rękawica to pewnie jest dwieście jakichś tych, nie? sześć tysięcy pewnie, to jest ta. Nie, to nie jest to. Czekajcie, to jest rękawica Thanosa. Ma... Super, hiper... Aladyna, ten dywan. Ty, to jest dywan Aladyna, Jezus. Co, ja, ja to kupiłem? Nie, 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 nie. Dobra, to, to bierzemy na ten slot. Zobaczymy, co to cacko potrafi. Eee, słabo. Uhu. Hmm. Jest się nawet bezpiecznie w tym środku. Ten pan rękawica Thanosa jest tam, nie? O, tarcza. Se kupię taką tarczę. Nie wiem, na który ślad. Zaraz zastąpię ją tym. Ciekawe, co ta tarcza mi da. No, pokaż ta, co umie ta, no. Aha, dobra, fajnie, O P jest ta tarcza. Nie. Kurde, no. A było już tak fajnie. <laughs> No, teraz spadłem pod mapę i ciekawe, co zaraz znowu będzie.
Tak, tak, teraz, no teraz dobrze. Patrzcie, tak, teraz z taką tarczą to ja mogę iść e, bić się, nie? To jest, to jest to, to. To jest to dziwne miejsce, gdzie zawsze ja lubię go. Lubię to miejsce. Dobra. Dobra, ja idę z rękawicą, znaczy ja nie z rękawicą Thanosa, ale ja idę z tym dziwnym czymś. Ja to nim to będę się popychał, nie? <laughs> Będę go odpychał, nie? Patrz to tak. Będę go odpychał. Chło. A ja. A ja. O Jezu, w maseczce. Nawet tu jest ten wirus. Ej, idę do tego pana. Aha, tu jest, to są te lody. Czemu on lata, hej? O co w tym chodzi? Czy ja czegoś nie wiem? To jest pan astronauta. On dziwnie chodzi. Od, odpchnę go. Odepchnę go tym. Uciekaj to stąd, już. Nie lubię was. <laughs> Co jest? Ta tarcza w ogóle nie działa. Dobra. Dobra, w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i jak napiszecie komentarz hashtag Roblox, to sypnę wam serduszko. Na razie i cześć!